Porozmawiamy dzisiaj o ciemnych i jasnych stronach mocy,
Wow. O, i o miksie energetycznym. Tak, i nie tylko.
rynku mocy.
Też. Jacek, mam taki plan, żeby wybudować w Polsce fabrykę części do samochodów. I jak to zrobić i to, co to ma wspólnego z energią i o co w ogóle chodzi z energią w galaktyce?
Dzięki, Agnieszka, za to dobre pytanie. Rzeczywiście ceny energii elektrycznej w ostatnich latach, nie tylko dla producentów samochodów, ale dla wszystkich przedsiębiorstw, które w Polsce chcą lokować zakłady produkcyjne, to jest duży temat. Jeszcze piętnaście dwadzieścia lat temu nie wszystkie spotkania dotyczące nowych inwestycji zaczyta-, zaczynały się od pytania o energię, ale dzisiaj tak to właśnie wygląda. Energia elektryczna, nawet nasz wywiad, tak, dokładnie.
Nawet nasz wywiad. <laughs>
Jest to temat numer jeden. Większość podmiotów, które dokonują wyboru lokalizacji swojej inwestycji, traktują ceny energii elektrycznej, dostępność energii elektrycznej i też możliwość pozyskania energii zielonej jako jeden z kluczowych czynników decydujący o tym, gdzie zlokalizować taki zakład.
A jak to wygląda w Polsce? Bo tych przepisów jest od groma, tak jak żeśmy rozmawiali przed wywiadem wielokrotnie na ten temat, bo mamy już dość mocno zgłębiony, zwłaszcza Jacek, to ciężko się w tym po prostu połapać z uwagi na ilość przepisów, poziom skomplikowania, też to, że one się zmieniają, będą się zmieniać, że wchodzą regulacje unijne, część już obowiązuje, więc na co w szczególności, jeśli chodzi o przepisy, zwrócić uwagę? Gdzie jest ten ciężar?
Myślę, że co się zmieniło w ostatnich latach, to jest właśnie większa rola przedsiębiorstw, szczególnie tych przedsiębiorstw, które w dużych wolumenach tą energię konsumują. Regulacja zarówno unijna, jak i krajowa idzie w stronę coraz większego zaangażowania przedsiębiorstw, które tą energię pobierają, w cały montaż tego systemu elektroenergetycznego w Polsce. Historycznie można powiedzieć, że większość zakładów produkcyjnych i w ogóle obiektów przemysłowych miało bardzo pasywną rolę w tym systemie. Podpisywało umowy o dostawę energii, operator systemu przesyłowego w jakiś sposób mapował dostępne zasoby energetyczne.
I był jeden.
Tak, no dzisiaj jest na, po stronie, po stronie tych najwyższych napięć nadal mamy polskie sieci elektroenergetyczne jako tego głównego operatora, natomiast rzeczywiście po stronie tych już lokalnych dystrybutorów mamy ich, mamy ich więcej, które zarządzają sieciami średnich i niższych napięć w, na obszarze Polski.
<laughs> Mhm.
Natomiast kiedyś ta rola była bardziej pasywna, stąd yy, przedsiębiorstw, stąd też wiedza o energetyce nie była wiedzą powszechną. No dzisiaj coraz częściej widzimy też w kontakcie z klientami, że budując duży zakład, praktycznie od początku Przedsiębiorcy stawiają na osoby z kompetencjami w obszarze zarządzania obszarem energii. To jest jakby jeden z kluczowych obszarów wpływających na konkurencyjność tych przedsiębiorstw.
Czyli jeżeli ja buduję fabrykę części do samochodów, przykładowo, jak było wspomniane, to mogę nie tylko podpisać umowę z dostawcą, tak w uproszczeniu, ale też mogę sama wyprodukować?
Zgadza się, są takie możliwości. No przede wszystkim, kiedy planujesz budowę takiego zakładu w Polsce, musisz się zastanowić, jakie są wymogi wobec twojego produktu, który będziesz dalej w tym łańcuchu dostaw, często globalnym łańcuchu dostaw, plasować na rynku. I to jest coraz większy dylemat dla przedsiębiorstw, które chcą tutaj inwestować, ponieważ nie tylko regulacja, ale sam globalny łańcuch dostaw wymaga o tym, żeby na przykład źródło energii, które wytwarza dany komponent samochodowy, było zielone.
To prawda, tak.
To powoduje, że dzisiaj częstym zjawiskiem, czy takim pewnym dysonansem jest to, że mamy produkt, który marketingowo sprzedajemy jako zielony, natomiast kiedy przeanalizujemy sobie cały łańcuch wartości tego produktu, orientujemy się, że pewne elementy na przykład związane z jego produkcją nie są zielone, bo są z źródeł energii opartych na węglu czy na...
Tak, bo też nie wszystko da się wyeliminować. Nie wszystkie źródła niezielone energii da się z procesu technologicznego, produkcyjnego wyeliminować, tak? Oczywiście dążymy do tego, tak? No ale to jest w praktyce różnie.
To prawda i to są jedne z głównych wyzwań dla systemu elektroenergetycznego po stronie państwa. Można powiedzieć, że kiedyś był taki był, był pewien, to były dwa światy.
Mhm.
Był świat państwa, regulatora, operatorów przesyłowych i wytwórców energii, który rządził się swoimi prawami, i świat odbiorców tej energii po stronie właścicieli nieruchomości, zakładów właśnie przemysłowych, produkcyjnych, magazynowych.
A teraz ta sytuacja bardziej się komplikuje, ale to może być na plus i dla inwestora, czyli właściciela budynku w uproszczeniu, ale też na korzyść dla i dostawcy energii, i państwa, tak? Bo robi się więcej możliwości współpracy i połączeń.
Tak, no to prawda. Jednym z takich głównych trendów, który, który obserwujemy na rynku, to jest trend decentralizacji, to znaczy, żeby system elektroenergetyczny nie był zależny wyłącznie od centralnie sterowanych systemów, od decyzji, które są podejmowane w jednym miejscu i które mają wpływ na wszystkie, nawet najmniejsze ośrodki odbiorcze, w których energia elektryczna jest pobierana. Tylko do tego potrzeba dużego partnerstwa i świadomości również po stronie przemysłu. Bo dzisiaj przemysł, tak jak wspomniałaś, może oczywiście korzystać z energii elektrycznej, która jest wytwarzana przez duże koncerny państwowe, może kupować tą energię od lokalnych spółek obrotu i tak naprawdę utrzymywać tą w jakimś sensie pasywną, pasywny taką rolę rynkową. Natomiast prędzej czy później takiemu przedsiębiorcy może się to odbić zarówno w cenie produktu, bo ta energia elektryczna, jej ceny będą stale rosły, jak i właśnie w tym wyzwaniu związanym z jej zazielenieniem. No bo nie ukrywajmy, my dzisiaj w polskim systemie elektroenergetycznym no jesteśmy spadkobiercami systemu, który odziedziczyliśmy po pięćdziesięciu sześćdziesięciu latach oparcia całej gospodarki na węglu i na węglu brunatnym.
Mhm.
To dopiero ostatnie lata powodują...
Miks energetyczny się zmienia, ale on też się na, natychmiast nie zmieni, to wszystko wymaga czasu.
Tak.
Oczywiście w nieruchomościach wiemy, że korzystanie z tych z tak zwanych O Z E, tak, czyli z tej energii, odnawialnych źródeł energii, to jest coś, co, w co idziemy, musimy iść, bo raz, że przepisy, dwa, po prostu to, że chcemy jednak no, chronić przyrodę, więc ty, krajobraz energetyczny zmienia się nieustannie i przed rozmową wspominałeś, że są, że tutaj jeśli chodzi o firmę, która potencjalnie wybudowałaby, czy chce zainwestować w, w, w Polsce w budowę nieruchomości przemysłowych przykładowo, tak, no bo to jest tutaj sky is the limit w galaktyce, możemy budować na co mamy pieniądze i jeśli są możliwości, warunki techniczne, to no, ma różne możliwości dostarczenia, zapewnienia sobie energii, tak?
Tak.
To jakie, co tutaj jest teraz grane?
Mhm. Czy jeden jeszcze, jedna rzecz, tak uzupełniając co do, co, co do wcześniejszego wątku, czyli tego miksu energetycznego.
Mhm.
Głównym wyzwaniem po stronie państwa jest to, że miks energetyczny nie do końca te źródła, które są stabilne, yy, są oparte na węglu czy na węglu brunatnym, mogą być zastępowane przez źródła odnawialne, takie jak fotowoltaika czy źródła wiatrowe. Dlaczego? Dlatego, że są niestabilne. Czy my często porównujemy ten system elektroenergetyczny do prywatnej służby zdrowia? To znaczy fajnie, jeżeli mamy prywatnych dostawców, którzy w takiej codziennej, w naszym codziennym życiu pewne procesy związane ze służbą zdrowia nam optymalizują, natomiast w najpoważniejszych sytuacjach i tak udajemy się do szpitala klinicznego i tak, tak opieramy najtrudniejsze przypadki na Państwowej Służbie Zdrowia.
To jest świetne porównanie. Ja bardzo często porównuję właśnie nieruchomości do, <laughs> do służby zdrowia, do medycyny. Tak, i to, że branża się profesjonalizuje, bo tutaj też mówimy o profesjonalizacji właśnie branży. To tak jak w medycynie, że lekarz ogólny był kiedyś jeden i się do niego chodziło, a teraz jest od każdej części ciała milion lekarzy. To tak trochę, trochę, trochę metaforycznie, ale, ale tak samo jest tutaj w przypadku energii, że coraz więcej opcji się pojawia, tak?
To raz.
I profesjonalizacja.
Tak, natomiast, natomiast tak jak prywatna służba zdrowia nie jest w stanie zastąpić służby publicznej, tak samo odnawialne źródła energii, które Są niestabilnymi źródłami. No, w największym uproszczeniu, kiedy nie ma wiatru, to wiatraki nie produkują energii elektrycznej, a kiedy nie ma słońca, a jak wiemy u nas to słońce jest rzadko, to nie generuje, energia elektryczna nie jest generowana z farm fotowoltaicznych.
Tak, tak. Tak, to jest, ta, to jest taki tru-, truizm, ale nikt nie chce, żeby mu nagle wysiadło światło, na przykład jak kręci wywiad, tak? A, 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 i to musi być to zabezpieczenie, musi być ten backup, tak?
No właśnie, i tutaj jest główne wyzwanie dla polskiego miksu energetycznego, ponieważ o ile my oczywiście inwestujemy w źródła odnawialne, to cały czas nierozwiązanym problemem jest, co zrobić z ogromną liczbą starych yy, jednostek opartych na węgiel brunatny, węgiel kamienny, które muszą być z czasem po prostu wyłączone, których resursy już się kończą.
Mhm. Tak. Bo, mhm.
I tutaj energia, energetyka odnawialna, taka jak P V-ki czy energetyka wiatrowa, nie jest rozwiązaniem. Rozwiązaniem jest energetyka jądrowa, która w tej chwili wchodzi do systemu. Mamy pierwszy projekt, który jest na szans.
Jakie są na to szanse? Prawnie i technicznie?
Znaczy, temat jest oczywiście złożony, bo cały czas dużym wyzwaniem jest finansowanie tego projektu. To jest projekt o niezwykle dużej intensywności finansowej, dla którego dzisiaj w Polsce nie ma jednej, a nawet wszystkie polskie instytucje finansowe razem wzięte nie dźwigną tego.
Nie dźwigną, nie dźwigną, to prawda.
Natomiast wyzwanie polskiego miksu energetycznego, który będzie wpływał na stabilność dostaw energii w Polsce, jest możliwość zastąpienia tych starych bloków węglowych, no nie P V-kami czy farmami wiatrowymi lądowymi, ale między innymi energetyką jądrową czy morskimi farmami wiatrowymi, które no już są elementem energetyki odnawialnej, ale de facto jej stabilność i efektywność jest tak duża, że częściowo może ona zastępować ten tak zwany baseload.
Mhm.
I teraz dzisiaj yy, przedsięb- jakby kiedyś te dwa światy były bardziej rozdzielne, tak? To znaczy państwo, jego polityka energetyczna swoje, przedsiębiorcy swoje.
A teraz państwo robi też biznes.
Dzisiaj państwo też robi biznes, ale też dzisiaj podmioty y, prywatne coraz częściej są przez państwo zachęcane do określonych ruchów rynkowych. Mamy mechanizmy y, takie.
To jest przedsiębiorczość, tak? Czyli jest to pobudzenie przedsiębiorczości.
To jest pobudzenie przedsiębiorczości, to jest też z drugiej strony stabilizacja systemu elektroenergetycznego. To znaczy ona polega na tym, że system elektroenergetyczny ma swoje jakieś wartości graniczne, po których przekroczeniu no, jest ryzyko na przykład blackoutu, czyli tego, że energii w sieci elektroenergetycznej by nam zabrakło.
Na czym polega ta stabilizacja w tym przypadku?
To jest sytuacja absolutnie niepożądana i można powiedzieć, to jest ostatnia rzecz, jakiej byśmy chcieli też pod kątem atrakcyjności inwestycyjnej w Polsce, no bo jednym z parametrów, przy których inwestor się decyduje wejść do Polski, jest to, że te dostawy będą stabilne. Jeżeli dla zakładu produkcyjnego budujemy business case w oparciu o stabilność dostaw energii elektrycznej, no to nie możemy dopuścić do takiej rzeczy jak blackout. I państwo polskie, ale też na poziomie unijnym wprowadza się różnego rodzaju mechanizmy, które mają ryzyko takiego blackoutu zminimalizować. No, przykładem jest rynek mocy. To jest jeden z, z mechanizmów rynkowych, który został wprowadzony kilka lat temu, który de facto dotyka dwóch kluczowych elementów rynku energii, czyli, czyli tego elementu popytu i elementu podaży. Elementu podaży, ponieważ dla przedsiębiorstw, które energię produkują, ustanawia pewien mechanizm zachęty, żeby pewne rezerwy w swoich jednostkach wytwórczych trzymać na tak zwaną czarną godzinę. I za to, że dany producent energii elektrycznej, na przykład w zakładzie w jakiejś elektrowni, elektrociepłowni, za to, że tę rezerwę trzyma, otrzymuje miesięczne stałe wynagrodzenie.
Mhm. Że trzyma w lodówce po prostu zamro- zamrożoną tak, tak metaforycznie yy, jeszcze jaką, jak, jakiś kawałek tortu, to, to za to, się, to jest po prostu płacone, no bo, no bo musi ją przechowywać, tak?
Tak jest. Tak jest. Tak. Tak. Musi ją przechowywać.
To jest, ponosi koszt, tak? Że nie, nie, nie idzie to w obieg.
Tak. Tak.
Bo w ogóle dla tych Państwa, którzy cały czas zastanawiają się, czym jest ten miks energetyczny, no to to jest taki koktajl, to, to zawsze porównuję do koktajlu, yy, że galaktyka musi mieć, musi mieć paliwo, nieruchomości muszą mieć paliwo, yy, więc tym paliwem to jest właśnie jest ten koktajl złożony z różnych składników, które dostarczają energetycznych, tak jak, tak jak koktajl energetyczny, który piją sportowcy, tak tutaj mamy różne składniki, mamy różne składniki, tu mamy bardzo różne składniki w, w tym miksie energetycznym, czyli energia pochodząca z, z różnych źródeł, która pozwala no, właśnie zasilać nam przeróżne obiekty.
I s- tak. Tak. No tak. No właśnie. I teraz w tym rynku mocy oddziałujemy na stronę właśnie podażową, czyli mówimy, słuchaj, zarezerwuj jakąś przepustowość na czarną godzinę, a my za to, że jej nie wykorzystujesz, na co dzień będziemy tobie płacić. Czasami są jednostki wytwórcze, takie na przykład elektrownie szczytowo-pompowe w górach, te wielkie jeziora wepchane na pewną wysokość, które magazynują tą energię, są jednostkami, które są perfekcyjnie do tego z, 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 zbudowanymi, to znaczy one właśnie mają zabezpieczać tą czarną godzinę. Ale też regulator i, i operator systemu przesyłowego oddziałuje na stronę popytową i to dotyczy głównie no, na przykład przedsiębiorców, którzy prowadzą zakłady, które mają ogromny popyt na, i ogromne zapotrzebowanie na energię elektryczną. Elementem rynku mocy są tak zwane D S R-y, czyli właśnie taka relacja ze stroną popytową.
A czym są te, coś więcej o tych D S R-ach? Rozwinięcie skrótu, bo to, mo- to może być ważne.
To jest demand, tak, tak zwany demand side response, czyli odpowiedź na ograniczon-, jakby odpowiedź przedsiębiorcy na ograniczenie w zapotrzebowaniu na energię elektryczną zgłaszane na przykład przez P S E.
Mhm.
No, polega to na tym, że jeżeli byłoby takie zagrożenie tym blackoutem, yy, o którym mówimy, no to z jednej strony po stronie podażowej my żądamy w tym rynku mocy, żeby przedsiębiorstwa zaczęły więcej produkować, żeby to ustabilizować, a z drugiej strony niektórych przedsiębiorców prosimy, żeby zgodnie z umową, którą podpisali w ramach takiego D S R u, przez chwilę ograniczyli swój pobór mocy. I również za tą gotowość do ograniczenia poboru mocy państwo w mechanizmie wsparcia płaci. Czyli to nie jest tylko taki...
Czyli to jest zachęta, to jest zachęta, żeby z tego korzystać też.
To jest zachęta, tak, tak, tak. Więc dzisiaj yy, tego typu mechanizmy, one wymagają coraz większej świadomości rynkowej. No cały czas jednak yy, w przypadku nowych przedsiębiorców zagranicznych, yy, którzy nie mają często pozaeuropejskich, którzy nie znają tych regulacji, no, można powiedzieć, że ich potencjał wykorzystywania mechanizmów rynkowych jest ograniczony, tak? Przyjeżdżają tutaj, yy, czy historycznie przyjeżdżali, Kontraktowali sobie energię elektryczną u lokalnego dostawcy i na tym się temat zamykał.
Bo tak było.
Bo tak było. Dzisiaj coraz większą proaktywność, yy, albo inaczej, proaktywność jest promowana. Ona jest promowana na poziomie regulacji, ale ona jest też promowana na poziomie samego business case'u, no bo dzięki, jak, jak wspominałaś na początku, możliwości budowy na przykład własnych źródeł w postaci farm fotowoltaicznych, yy, czy budowy, czy leasingu jakichś farm fotowoltaicznych, na przykład na zakładach własnych produkcyjnych, projektów efektywności energetycznej, różnego rodzaju zachęt w formie świadectw pochodzenia, białych certyfikatów, możemy uzyskiwać większe, lepsze wyniki finansowe, lepsze ceny energii, no ale warunkiem jest to, że mamy ten system dobrze zmapowany.
Mhm. Tak, tak.
I dzisiaj rola prawników, zresztą też widać jakby historycznie, większość prawników, która w Polsce zajmowała się tą branżą, no wywodzi się tak naprawdę z regulacji energetycznej. Myśmy znali, wiedzieli, jak regulowany jest rynek przesyłu, jak jest regulowany rynek gazu i de facto to był głównie nasz klient przez te wszystkie lata.
Nad tym trzeba siedzieć, inaczej nie ma wyjścia.
Dzisiaj to się zmienia, dzisiaj ta wiedza, którą budowaliśmy przez lata, jest użyteczna dla przedsiębiorstw produkcyjnych, no bo one dzisiaj również muszą zafunkcjonować w tym samym systemie.
Przez lata. Czyli jeżeli chcę wybudować tutaj e, obiekt przemysłowy, to powinnam zadzwonić do prawnika, który zajmował się kiedyś tego typu doradztwem,
Tak, jest to na pewno, jest to na pewno, yy, tak.
bo zna się na tym, ma to przerobione po prostu, tak? Nie
Oczywiście nie jest to tylko kompetencja prawna. Yy, dzisiaj te kompetencje są mieszane, tak?
przenikają się bardzo, tak.
Zresztą widzimy to w ogóle w procesach inwestycyjnych, że dzisiaj mało już jest prawników solistów, którzy są w stanie ogarnąć cały proces inwestycyjny. To jest na ogół współpraca takiej kompetencji prawnej, technicznej, finansowej i również zamodelowanie jakiejś strategii energetycznej, tak, stworzenie business case'u dla danej jednostki właśnie własnej wytwórczej, czy w ogóle model pozyskiwania energii dla zakładu produkcyjnego jest tego rodzaju produktem i doradczym i rzeczywiście coraz więcej tego, tego dzisiaj obserwujemy na rynku.
Tak. Tak. Case'u, jak my to mówimy, tak? Jakiegoś Czyli jeżeli ja przychodzę z takim case'em, chcę budować fabrykę, to rozumiem, że możesz mi dostarczyć już tak w uproszczeniu cały, nazwijmy to business case, tak? Czy jak to będzie, Agnieszka, słuchaj, tutaj będzie to wyglądało w ten sposób, że i pokazujesz mi nie tylko możliwość podpisania umowy z dostawcą energii, czy że ja mogę sobie, nie wiem, swoje, na swoje potrzeby tworzyć energię w określony sposób, ale rozumiem, że strukturyzujesz mi całość tematu od A do Z, jak mam zacząć, czego unikać, gdzie jest ten mój biznes potencjalny, na czym mogę zyskać, na czym mogę stracić, czyli co, co będzie jak, czyli co, what if wybuduję w tym, w danej lokalizacji, a jakie mam ryzyka i jakie perspektywy.
Tak. Tak.
That's it.
Taka strategia energetyczna to jest w dużej części wspólna robota z klientem, prawda? Ponieważ my musimy najpierw zrozumieć, jakiego rodzaju potrzeby energetyczne ma klient, nie tylko po stronie energii elektrycznej, ale również gazu, chłodu, ciepła, no tych wszystkich rzeczy, które są wymagane często w procesie produkcyjnym. I w tym sensie jest to wspólna i taka iteracyjna praca. Na pewno my musimy zrozumieć potrzeby, zasoby, możliwości i musimy też zrozumieć, które elementy decydujące o wyborze technologii albo o wyborze dostawcy są dla klienta kluczowe. Są klienci, dla których tak, tak, ponieważ jakby w doborze technologii w energetyce, w doborze odpowiednich rozwiązań yy, kluczowe mogą być dla różnych klientów różne parametry.
Potrzeby, po prostu zrozumieć potrzeby, gdzie klient ma biznes, to jest najważniejsze. Tak jest, to, tak.
Jeden mówi, interesuje mnie tylko cena, a drugi na przykład na swoim...
Chcę być zielony, najbardziej chcę być zielony, bo tak, to potem przekłada się na moich klientów.
Tak, tak, a trzeci, tak, a trzeci jeszcze najbardziej, ponieważ w jego zakładzie produkcyjnym na przykład ma różnego rodzaju procesy organiczne, które wymagają ciągłości dostaw energii elektrycznej, no to dla niego świętością jest, żeby w cyklu życia tego zakładu, na przykład zaplanowanego na dwadzieścia trzydzieści lat, dostępność tej energii dwadzieścia cztery godziny na dobę była, jest jakby krytycznym parametrem, tak? Ponieważ jego ta organika, nie wiem, wymiera w trakcie procesu produkcyjnego, jeżeli jej zabraknie.
Tak, tak, bo może mieć taką stratę finansową przez pięć minut, czy, czy pół minuty, pół minuty blackoutu i po prostu miliony idą out.
Tak. Tak. Więc nasza rola jest też taka, żeby zrozumieć de facto, jak to u tego klienta wygląda.
Wygląda. E, czyli e, gdybyś miał e, zachęcić mnie tak na koniec, e, <laughs> żeby przyjść do Ciebie i, i e, z tym, z tym pomysłem na, na halę przemysłową, to co byś mi powiedział?
No powiedziałbym, że wsłuchamy się dobrze w to, czego potrzebujesz. Zobaczymy, gdzie jesteś ty też ulokowana z twoim produktem w globalnym łańcuchu dostaw. Zobaczymy, zobaczylibyśmy, jakie są wymagania ludzi, dla którym te produkty sprzedajesz, no bo przecież koniec końców chodzi o to, żebyśmy sprzedawali produkty po konkurencyjnych cenach i żebyśmy robili to w stabilny i przewidywalny sposób. Także wsłuchamy się dobrze w twoje potrzeby i w plany i spróbujemy do tego uszyć taką strategię energetyczną, która maksymalnie wykorzystuje zarówno dzisiejsze możliwości technologiczne, jak i te warunki regulacyjne, które jedne technologie wspierają, a drugie niekoniecznie.
Czyli maksymalizujemy zyski, minimalizujemy ryzyka, oto Galaktyka.
Tak jest.
<laughs> Jacek, dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
<laughs> Bardzo dziękuję za zaproszenie.